Słowo stres pewnie większości z Was kojarzy się z czymś negatywnym, z reakcją, która powoduje szereg niekorzystnych skutków w naszym ciele, w naszym mózgu, coś, co sprawia, że nasze życie staje się życiem gorszej jakości. Tymczasem, gdybyśmy mieli zapytać zwierzęta, które żyją w tym lesie, co sądzą o reakcji stresowej, gdyby mogły nam odpowiedzieć, pewnie powiedziałyby, że stres jest czymś, co pozwala im przetrwać. Jest reakcją, która pozwala im walczyć, pozwala im uciekać, pozwala im zaadaptować się do tych trudnych warunków, w których przyszło im funkcjonować. Nie inaczej jest dla nas ludzi. Stres jest również reakcją, która pozwala nam przetrwać w tym świecie, w którym my żyjemy, z tymi wyzwaniami, które stają przed nami. Pozwala nam przywrócić stan równowagi wtedy, kiedy zostanie on zaburzony przez różnego rodzaju czynniki psychiczne czy fizyczne, które zaburzają stan naszej równowagi, które wytrącają nas ze stanu, który nazywamy homeostazą. Reakcją stresową steruje podwzgórze, niewielki fragment naszego mózgu znajdujący się mniej więcej w tym miejscu. Pomyślmy o naszym ciele jako orkiestry złożonej z wielu różnych muzyków, którzy grają na różnych instrumentach. Do tych muzyków należy mózg z różnymi strukturami, neurotransmiterami, także układ hormonalny i różnego rodzaju tkanki i narządy, a także układy narządów. Każdy z tych muzyków ma przed sobą nuty, wie, co ma grać, ale tylko podwzgórze, czyli dyrygent, wie, w którym momencie który muzyk powinien włączyć się ze swoim instrumentem. Tak, aby ta muzyka brzmiała poprawnie, czyli tak, żeby ta reakcja stresowa, która dzieje się w naszym ciele, w naszym mózgu, przebiegła w taki sposób, aby można było pokonać to wyzwanie, które przed nami stoi. Podwzgórze uruchamia tak zwane osie neurohormonalne. Te osie prowadzą do wytworzenia kortyzolu, a także adrenaliny i noradrenaliny. Zadaniem tych hormonów jest odpowiednio zaktywować nasze ciało, pobudzić akcję serca, zwiększyć ciśnienie krwi, zwiększyć wentylację płucną, a także zwiększyć poziom cukru w naszej krwi. Te hormony powodują rozszerzenie naczyń krwionośnych w naszych mięśniach, a także w naszym mózgu. Wszystko po to, żeby te dwie części naszego ciała, mózg oraz mięśnie, mogły wytworzyć takie działanie, które pozwoli nam pokonać to wyzwanie, które przed nami stanęło. Również w naszym mózgu zachodzą zmiany, które możemy określić jako jednoznacznie korzystne pod wpływem stresu. Dochodzi między innymi do aktywacji neuronów znajdujących się w pniu mózgu. Neurony te powodują wydzielenie w całym naszym mózgu noradrenaliny, która powoduje, że mamy energię do działania, dopaminy, która powoduje, że mamy motywację do działania i serotoniny, która powoduje, że kontrolujemy swoje emocje, a także mamy kontrolę nad zachowaniem, co daje nam poczucie panowania nad sytuacją i daje nam optymizm w tym, że będziemy w stanie wyjść z tej opresji, która przed nami stanęła. Pod wpływem tych neurotransmiterów, a także innych zmian, które dzieją się w czasie stresu, w naszym mózgu dochodzi do aktywacji kory przedczołowej, czyli tej części naszego mózgu, która stanowi centrum dowodzenia, która analizuje sytuację, która planuje, która pozwala nam znaleźć rozwiązanie problemów, które przed nami stanęły.
Cały nasz mózg tak naprawdę jest w stanie pełnej aktywacji, po to, aby był w stanie szybko, sprawnie szukać rozwiązań na te problemy, które przed nami stanęły. Pytanie, czy stres rzeczywiście zawsze jest taki korzystny, jak ja go w tej chwili przedstawiłem? Otóż oczywiście nie jest. Stres bywa również patologiczny, czyli taki, który wywiera szereg niekorzystnych skutków w naszym ciele. Pytanie więc, jaki stres jest niekorzystny? Otóż zbyt silny, czyli wtedy, kiedy to zaburzenie, które jest źródłem reakcji stresowej, jest na tyle poważne, na tyle silne, ten stresor jest na tyle potężny, że nie jesteśmy w stanie go pokonać, nie jesteśmy w stanie sprostać temu wyzwaniu. Również stres długotrwały ma negatywne skutki w naszym ciele, w naszym mózgu. Czyli wtedy, kiedy stresor nie chce odpuścić, kiedy powtarza się, kiedy nie mamy nad nim kontroli. Wówczas stres powoduje zmiany niekorzystne w naszym mózgu, co może prowadzić nawet do depresji. W naszym ciele zaburzony zostaje układ krążenia, układ pokarmowy, zostaje zaburzona odporność, co prowadzi do wzrostu podatności na różnego rodzaju choroby infekcyjne, nowotworowe, a także autoimmunologiczne. Stres długotrwały jest stresem, który wyniszcza nasz organizm. Nasz mózg, nasze ciało nie są w stanie sprostać takiemu wyzwaniu, by być w stanie najwyższej aktywności przez bardzo długi czas. Wyobraźmy sobie, że ten wielki drąg jest stresorem, a ja jestem reakcją stresową, która próbuje pokonać to wyzwanie, które przede mną stanęło. Mój stres powoduje, że jestem w stanie utrzymać ten drąg nad swoją głową, czyli moje, moje ciało staje się silne, mój mózg pracuje nad tym, jak rozwiązać ten problem. Ale jeśli na czas nie odrzucę tego stresora, nie pokonam go, nie rzucę tą gałęzią tak, żeby nie zrobiła mi krzywdy, to mój organizm, mój mózg nie będzie w stanie długo utrzymać się w stanie aktywności. Po prostu dojdzie do wyniszczenia organizmu i tak działa stres długotrwały, który może mnie pokonać.